Witaj serdecznie, mam nadzieję, że mnie tutaj słychać. Właśnie jesteśmy w górach, poszukujemy tych kryształów. Przepiękne tereny, urocze i ciekawostka jest taka, że tutaj jest absolutnie życie. Gdzie tam widać te jakieś miejsca, w których ewidentnie zaznaczone jest, że są tu jakieś zwierzątka, że są rośliny, ale z ciekawostek jeszcze takich, to co mnie skłoniło do tego nagrania, to tam z tyłu może nie widać za mną, ale są tak umocowane, schowane takie zabudowania, domy, w których ludzie mieszkają i właściwie filozoficzna myśl, którą tutaj wymieniłem się z córką i z małżonką, brzmiała, że jeśli ktoś już tutaj mieszka, to mieszka. To jest takie refugium w sensie takim, że jest tak daleko od tak zwanej cywilizacji, a z drugiej strony dostępność prądu czy internetu jest tutaj jakby obligatoryjna, jest to tak skonstruowane, nie zmienia to faktu, że w sposób znakomity sobie tutaj ludzie żyją cudownie. A tutaj słyszymy tych zbierających również kryształy. O właśnie, <laughs> z Kalifornii Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania, poszukiwacz kryształów.